Witam Was w drugiej części. Dzisiaj powtórzymy szybciutko to, co wiemy na moich ulubionych książkach. Zaczynamy od godzin przedpołudniowych. Proszę powiedzieć głośno, którą godzinę wskazują poszczególne zegary. Czerwony zegar jest to godzina 10:00. Zielony zegar, siódemka jeszcze nie jest przekroczona, czyli godzina 7:30, bo 30 minut pół godziny. Pomarańczowy zegar 8:30. Tu jest popołudniowe, czyli godzina 19, 22, 19:30, bo nie przekroczony, i godzina 20:30. Ile godzin mija od godziny 4 do 16, a ile od godziny 10 do 22? Jeżeli mamy wskazówkę ustawioną tu do 16, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 godzin i od 10 do 22 również 12 godzin. A ile godzin mija od 7 do 19? Też 12 godzin. Zajęcia w szkole zaczynają się zwykle o 8. O 8 sprzątamy po kolacji. O którym zegarze mówią dziewczynki Ola i Maja? O 20, nie o 8, to byłoby rano, czyli o 20:00. Popatrzcie proszę tutaj. Kiedyś robiliśmy, wiecie, że zegar dzieli się co 5 minut, czyli jeżeli na przykład mamy godzinę tutaj ustawioną minutową, to jest 25, czyli za 5 minut w pół do, czyli 5 minut zostało do wpół do pełnej godziny. Jeżeli z kolei tu, to jest 5 minut po wpół do. Na przykład możemy mówić, że na przykład jest 7:35 albo 5 minut po wpół do ósmej. I teraz popatrzcie. Rano podczas śniadania Juan usłyszała, że jest godzina 7:20. Który to jest zegar? Oczywiście jest to zegar zielony, bo na czerwonym mała wskazówka nie przekroczyła 7, czyli zielony zegar. Popatrzcie proszę, wyjdziemy z domu o wpół do ósmej, powiedziała mama do Juan. Który zegar wskazuje tę godzinę?
W pół do ósmej, czyli inaczej 7:30 i jest to zegar, który oczywiście czerwony. Tutaj jest 7:20, 7:25, tu jest 8:30, a tu jest 7:15. 5 minut przed wyjściem Juan włożyła drugie śniadanie do plecaka, o której to było godzinie, czyli jeżeli miał wyjść o wpół do ósmej, czyli o 7:25, czyli na niebieskim zegarze. Popatrzcie, dziadek Iwony zaplanował wycieczkę do Poznania. Żeby zobaczyć koziołki, powinniśmy ruszyć przed ratusz za 10 minut 12, powiedział. O której to będzie? Za 10 12. Tu jest za 10, czyli 50, czyli powinni wyjść o godzinie mała wskazówka na 9, czyli 9:50, tak? Dobrze, popatrzmy na drugą stronę, zadanie trzecie. Iwona z dziadkiem zwiedzali Muzeum Instrumentów Muzycznych od 12:40 przez godzinę. Który z zegarów pokazuje godzinę wejścia, a który godzinę zwiedzania, godzinę zakończenia? Czyli 12:40, który zegar byście pokazali, proszę? Jest to oczywiście zegar zielony. A który godziny zakończenia, czyli 12 plus 1, 13:40? Oczywiście zegar czerwony. Kto tak odpowiedział bardzo dobrze. O godzinie 14:50 dziadek z Iwoną poszli na lody. Który zegar wskazuje godzinę 14:50? Proszę. Oczywiście jest to zegar niebieski, bo mała wskazówka przekroczyła już drugą. Popatrzcie proszę teraz na zadanie z koziołkami. To są koziołki w poznańskim ratuszu. Na wieży ratusza w samo południe bodą się koziołki. Iwona z dziadkiem doszli do ratusza za 5 minut 12. Który z zegarów pokazuje tę godzinę? Za 5 12. Oczywiście fioletowy 11:55. Dobrze. W sobotnie przedpołudnie Emil sprzątał pokój. O której godzinie zaczął sprzątać? Proszę odczytać. I o której skończył? O której zaczął sprzątać? O 8:30, a skończył o godzinie 9:30. Jak długo trwało sprzątanie?
Oczywiście godzinę. Zadanie drugie. Wybierzemy się dziś do kina, proponuje mama Emila. Sprawdźmy, czy film jest grany po południu, po godzinie trzeciej, ale przed siódmą, czyli przed 19. Na którą godzinę mama z Emilem mogą pójść do kina? Na 16 i na 18, czyli po 15, ale przed 19. Które seanse zaczynają się przed godziną trzecią po południu? Seans oczywiście o 10, 12 i 13:30. Proszę to ze mną robić. Trzecie. Najpierw pójdziemy na godzinny spacer. Wrócimy za 10 druga. Który zegar wskazuje godzinę wyjścia na spacer? Jeżeli wrócili za 10 druga, to musieli wyjść godzinę wcześniej, czyli za 10 minut pierwsza. Który to jest zegar? Jest to zegar czerwony. Za 10 minut pierwsza. Emil sprawdził, że film zaczyna się o 16, a kończy o 17:30. Czy film trwał dłużej niż godzinę? Odpowiedzcie proszę. <coughs> Oczywiście trwał dłużej o 30 minut, bo od 16 do 17 to godzina plus pół to jest półtora godziny. Przejdźmy na następną stronę. Tata przez 30 minut przygotowywał ciasto na podwieczorek. Pieczenie trwało pół godziny. Ile czasu zajęło tacie przygotowanie i pieczenie ciasta? Jeżeli wiemy i pamiętacie, że pół godziny to 30 minut, to ile razem tacie zajęło? 60 minut, bo dwie pół godziny, czyli tłumaczyłam Wam, że godzina dzieli się na dwie pół godziny. Tata włożył ciasto do piekarnika o 11. 5 minut przed zakończeniem pieczenia tata sprawdził, jak wygląda ciasto. Wiemy, że piekł je pół godziny, czyli sprawdził po 25 minutach, bo musimy odjąć 5 minut. Czyli o której godzinie skończyło, o której to było godzinie? O 11:25, a skończył piec ciasto o 11:30. Emil sprzątał klatkę papugi przez 10 minut, a potem przez 20 minut bawił się z psem. Ile czasu zajęły mu te czynności? Dodajemy 10 plus 20 równa się 30, czyli przez pół godziny. Robert zasnął o 9 wieczorem, a obudził się o 8. Ile godzin spał? Policzmy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, czyli spał 11 godzin.
To nie. Przeskoczyło mi. O, coś się tu zacięło. Moment. Na tej książce będziemy dużo pracować. I w drugiej, i w trzeciej klasie, więc trudniejsze zadania zostawiam do szkoły. Teraz tylko powtóreczka z czasu. O właśnie. Już się włączyło normalnie. To robiliśmy. No co za uparciu. No nie chcę otworzyć tej strony. No wiecie co? O właśnie. Popatrzcie, proszę, otworzyło się. Klasa druga A chce zaprosić klasę drugą B do zabawy trwającej godzinę. Dzieci proponują różne działania. Planują czas ich trwania. Na którą propozycję trzeba przeznaczyć najwięcej czasu, na którą najmniej? Proszę odpowiedzieć, na którą trzeba przeznaczyć najwięcej czasu. Oczywiście na sadzenie bratków, bo trwa 40 minut, a na którą propozycję najmniej? Na grę Zielone Domino, bo 10 minut. Czy w czasie godziny można wykonać wszystkie proponowane działania? Proszę sobie policzyć i odpowiedzieć na to pytanie. Tak czy nie? Oczywiście nie. Policzmy. Ile trwają wszystkie działania? Dzieci wybrały dwa zajęcia trwające razem dłużej niż pół godziny. No i znowu nie mogę. Coś tu nie chce się ustawić. Uparty dzisiaj jakiś ten komputer. Zaraz zobaczymy, może się ustawi.
No uparty. Nie chcę wskoczyć na tą stronę. No trudno, skoro nie chce, no to nie będziemy go zmuszali. Coś uparty jest ten mój laptop dzisiaj, więc no dobrze. W takim bądź razie zróbmy powtórkę przez pagórki, skoro się otwarło. <coughs> Popatrzcie proszę. Zadanie pierwsze. Który z zegarów wskazuje godzinę za 10 dziewiąta? Proszę popatrzeć, przyjrzeć się i mi powiedzieć. Za 10 minut godzina dziewiąta. Oczywiście jest to czerwony zegar. Zegar zielony wskazuje 25 minut po godzinie 7. Zegar niebieski wskazuje za 20 minut godzinę dziewiątą, bo mała wskazówka nie przekroczyła jeszcze dziewiątej. Zegar czerwony wskazuje godzinę za 10 dziewiąta. Zegar pomarańczowy wskazuje wskazówkę za 15 godzina 11, czyli 15 minut brakuje do godziny 11, czyli jest 10:45. I zegar żółty wskazuje za 10 minut godzina 11, tak? Dobrze. Który z zegarów wskazuje godzinę za 29? Mowa oczywiście o niebieskim zegarze. Zapisz godziny, które ukryły się w miejscach znaków. 5 po 8, 8:05. 15 po 9 to jest godzina 9:15. W pół do dziesiątej, czyli nie ma jeszcze dziesiątej, czyli wiemy, że jeżeli jest wymieniona dziesiąta, to jeszcze jej nie ma, czyli 9:30. Za 10 dwunasta, czyli 11:50. Trzecie. Odkurzanie zajęło Tomkowi 10 minut. Zaczął o 12:20, o której skończył, który zegar wskazuje tę godzinę.
Czyli 12:20 plus 10, 12:30. Który to będzie zegar? Oczywiście zegar pomarańczowy. Emil planuje, co będzie robił w ciągu godziny. Ma ochotę czytać książkę przez pół godziny, oglądać film przez 20 minut i sklejać model samolotu przez 40 minut. Które z tych zajęć może wybrać? Co może robić przez godzinę? Na przykład albo czytać i oglądać film, albo sklejać samolot i oglądać film. Popatrzcie, mama pomagała tacie przez 20 minut, zakończyła o 13:20. O której godzinie zaczęła? Proszę zobaczyć na zegary. 20 minut, czyli o godzinie 13. No i to koniec dzisiaj matematyki. Bardzo Wam dziękuję.